Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj omówię temat bananów. Jak je umiejscowić w naszej diecie, czy banany są zdrowe, czy tłuczą i jaki banan wybrać przed treningiem, a jaki po treningu. Jeżeli Was interesuje ten temat, lecimy z tematem. W wielu przepisach jest banan, jeden banan, ale pamiętajmy, że banan bananowi nie jest równy. Może być taki malutki sześćdziesiąt osiem gramów banan, on ma około sześćdziesiąt jeden kalorii. Z kolei stugramowy banan ma około dziewięćdziesiąt siedem sto kalorii, a taki, wiecie, już dużawy banan, około sto dwadzieścia gramów, ma blisko sto dwadzieścia kalorii. Dlatego też trzeba sobie określić gramaturę, a nie strzelać na oko. Oczywiście ja nie jestem zwolennikiem takiego skrupulatnego liczenia kalorii, ale siłą rzeczy, jeżeli banan jest takiej wielkości, no to możemy dodać dwa banany i to będzie jak jeden banan, żebyście też nie wpadali w skrajności. Pamiętajcie, że jeżeli sugerujecie się bilansem kalorycznym, to to jest tylko szacunek. Wy trzy razy więcej usiądziecie na kiblu i wstaniecie i już macie przykładowo trzydzieści kalorii więcej. No i co, chcecie to uwzględniać w waszym jadłospisie? No nie na tym to polega. Albo robicie crossfit i wpadacie w taki trening flow, że przepalacie o sto dwadzieścia kalorii więcej i jeżeli jesteście głodni, a nie jesteście kulturystami, którzy się szykują na dany dzień, żeby mieć super formę, to nie musicie aż tak sugerować się samą kalorycznością. Ja jestem za tym, aby kierować się związkami fitochemicznymi, czyli bioflawonoidy, błonnik rozpuszczalny, nierozpuszczalny, ligniny, wszystko to, co wspiera nasz układ pokarmowy z naciskiem na jelita. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię koloru, pamiętajmy, że te bardziej zielone mają więcej skrobi opornej, one są idealne przed treningiem, bo pomagają optymalizować poziom krwi w naszym poziom krwi, poziom cukru w naszym krwiobiegu, przez co nie mamy takiego spadku energii na treningu. Skrobia oporna też jest dobrym paliwem dla naszych jelit, a dokładnie dla mikroflory jelitowej. Pomaga namnażać już te zdrowe bakterie jelitowe i im więcej, im bardziej żółty ten banan, tym ma więcej mm, cukru, czyli im bardziej zielony, ma mniej cukru, im bardziej zielony, żółty, tym ma więcej cukru i ten żółty może być przykładowo zarekomendowany po treningu. Kolejną sprawą jest taki cykl na Instagramie jedz więcej i chudnij. sto gramów przykładowo suszonych bananów ma trzysta sześćdziesiąt kalorii, a sto gramów świeżych bananów ma około dziewięćdziesiąt kalorii. Dlatego miejcie to na uwadze. Tutaj chodzi o to, że mm, Suszony banan pozbywa się wody, która de facto ma zero kalorii i on się zagęszcza energetycznie, dlatego też w stu kaloriach jest trzysta sześćdziesiąt sześć trzysta sześćdziesiąt kalorii, a w świeżym bananie jest około tych kalorii stu. Jeżeli potrzebujemy właśnie zagęścić posiłek energetycznie, przed treningiem zwłaszcza, bo też jestem za tym, aby jeść więcej węglowodanów w godzinach okołotreningowych, to możemy zjeść z kolei tych suszonych bananów więcej i wtedy też dostarczymy szybko dużej ilości szybko przyswajalnej energii. Tym bardziej, jeżeli to jest trening taki interwałowy, bardziej wydolnościowy, gdzie te pułapy tlenowe zbliżają się do tętna maksymalnego, no to taki banan suszony przed treningiem jak najbardziej tak. I teraz pytanie, czy banan jest zdrowy? No jeżeli będziemy jeść tylko banany w ciągu dnia, no to to nie jest zbilansowana dieta, ale jeżeli taki banan jeden, dwa w ciągu dnia występuje i on jest jedzony właśnie w postaci przykładowo szejka z najróżniejszymi superfoodsami, czy to jest właśnie roszponka, <laughs> roszpunka, taka księżniczka z bajki, to wszystko się zgadza. Szpinak, seler naciowy do tego banana i zobaczcie, że mamy słodko i bogato odżywczo, dlatego też pamiętajmy, że banan jest super naturalnym słodzikiem, czyli zamiast dodawać jakiegoś ksylitolu czy cukru do tego szejka zielonego, możemy dać właśnie banana i już mamy fajnie osłodzony produkt, posiłek. No i właśnie tutaj też taka moja rekomendacja, jeżeli chodzi o zrobienie bardzo zdrowego szejka, bazującego głównie na zielonych warzywach. No umówmy się szczerze, ten szejk, jeżeli on by składał się z samej, samej rukwi wodnej czy kapusty pekińskiej i dodany by tam był burak, no to nie do końca jest to tak, yy, nie scala się, jeżeli chodzi o kompozycję smakową, ale jeżeli dodamy już tam banana, no to zobaczcie, że to zostanie osłodzone i przemycamy potężną dawkę witamin, minerałów, związków fitochemicznych i mamy już praktycznie, jeżeli chodzi o witaminy C, K, kwas foliowy, yy, dzienne zapotrzebowanie uzupełnione. Dlatego też nauczcie się przemycać w ten sposób zielone warzywa pod przykrywką banana. Zobaczcie, że z banana możemy zrobić nawet super placuchy, czy racuchy, racuchy to na drożdżowym cieście by musiało być, ale zrobić fajnego ala naleśnika, gdzie mamy banan, żółtko, płatki owsiane, to wszystko ładnie dziabiemy nożem, widelcem i na patelnię smażymy i mamy fajnego takiego ala racucha. I też jest przemycony banan, mamy osłodzone, jest smacznie, jest zdrowo, fajna st- struktura, podsmażona. No i zobaczcie, że można tym się bawić. Dlatego zachęcam do kombinowania, poznawania najróżniejszych przepisów po to, aby umieć wykorzystywać najróżniejsze produkty spożywcze w różnych daniach, bo nie ma czegoś takiego, że coś jest niezdrowe, tylko właśnie jest nieumiejętnie umiejscowione w naszym żywieniu, bo jedzone cokolwiek solo jest żywieniem monotematycznym i niezbilansowanym. A nawet jak w środowisku zielonych szejków zjemy sobie pół paczki chipsów małych, no to ten kwas tłuszczowy trans ginie w świetle Jupiterów zielonego szejka. Dlatego nauczcie się w ten sposób podchodzić do żywienia, a nie jakoś ortodoksyjnie. Banan też jest bardzo dobrze strawną potrawą. Też jest przykładowo wiele badań, które pokazują, że pomaga w optymalizacji uwalnianiu tryptofanu, a tryptofan jest z kolei konwertowany do melatoniny, hormonu odpowiedzialnego za głęboki, regenerujący sen. Czyli jak miałbym też polecić jakiś jeden, jedną przekąskę słodką przed snem na dwie godziny, czy na półtorej godziny przed snem, to właśnie byłby banan. Banan oczywiście w zależności od stopnia dojrzałości, im bardziej dojrzały, tym ma wyższy indeks glikemiczny, im bardziej zielony, tym niższy, ale taki normalny, żółty, klasyczny, standardowy ma między pięćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt indeks glikemiczny, dlatego też jest taki stosunkowo pod tym kątem dobry. Pamiętajmy, że banan występuje, on się super komponuje w daniach na słodko ze wszystkim. Mamy banana, mamy płatki owsiane, mamy trochę masła orzechowego, gorzkiej czekolady. To ładnie wszystko łączymy do piekarnika i mamy fajne tego typu ciastka. Dlatego nauczcie się bawić tym produktem i nie stosujcie go mono, czyli jemy tylko banany, banany, bo Damian powiedział, że są zdrowe. No, są zdrowe, ale jako element zbilansowanego żywienia, a nie zdrowe jako pojedynczy element wyciągnięty z kontekstu. Dlatego zachęcam do poznawania tego produktu i nauki, jak prawidłowo go umiejscawiać w naszym żywieniu. W opisie macie link do oferty specjalnej, do kalkulatora kalorii, gdzie możecie sobie wyliczyć, ile kalorii musicie jeść na spalanie tkanki tłuszczowej, ile na budowanie masy mięśniowej. Macie test zdrowia, gdzie wypełniając go możecie sobie zobaczyć, jaka jest wasza świadomość, jeżeli chodzi o zdrowe żywienie. No i e-book Wprowadzenie do zdrowych nawyków żywieniowych cały czas bezmiennie za darmo do pobrania. Oferta specjalna na jadłospisy, e-booki i kursy wideo minus siedemdziesiąt procent również znajdziecie w opisie. Tyle ode mnie. Pozdrawiam serdecznie.